No, ja szukam dziewczyny ogólnie.
Ja szukam chłopaka.
No to dlaczego nie pójdziemy na randkę?
A nie jesteśmy właśnie na randce?
No, można tak powiedzieć. Przecież jesteśmy też z trzecią osobą, ale jesteśmy bardzo progresywni.
Nie przeszkadza trzecia osoba, zwłaszcza że rozmawiamy o tak szeroko pojętym temacie, jakim jest Eurowizja.
Dokładnie. 37 krajów, ale my wybraliśmy 10 naszym zdaniem najlepszych w tym roku. Także dzisiaj sobie o nich porozmawiamy.
W takim razie zaczniemy od piosenki z Hiszpanii.
Dobra, no bo właśnie ja zastanawiałem się, dlaczego ona znajduje się w tej dyszce, bo moim zdaniem ja jakbym miał wybierać nawet top 25 albo top 30 piosenek z tego roku, to ta piosenka by się prawdopodobnie nie znalazła w tym zestawieniu. Bo dla mnie w pewien sposób ta piosenka jest taka, no nijaka. Ja dosłownie mam zapisane tutaj notatki i ja obejrzałem ten występ, nie wiem, 3 razy i totalnie nie wiedziałem, co na ten temat napisać, bo ten występ był po prostu totalnie nijaki, więc ja pozwolę sobie ciebie zapytać, co ty w tym występie widzisz takiego, że umieściłaś go tutaj na tej liście?
Tak, właśnie według mnie to był cały jej urok, że był nijaki i bardzo typowy jak na Eurowizję. Natomiast urzekła mnie sama aura piosenkarki, to jak wyglądała, w ogóle to ile ma lat. Nie obrażam nikogo oczywiście za wiek, właśnie bardzo to podziwiam. Ujęło mnie to, że ona kompletnie nie pasowała ani do swojej piosenki, ani do tancerzy, ani do Eurowizji. I po prostu jak tylko zobaczyłam ten występ, to już wiedziałam, że on będzie na długo w moim sercu. I jakoś tak po prostu <laughs> zakochałam się w samej tej osobie.
Znaczy, dalej mnie to w pewien sposób nie przekonuje, bo wiadomo, że Eurowizja oficjalnie jest konkursem piosenki, ale tutaj też chodzi o show, a tutaj no, są albo dwie wersje, albo jest fajna piosenka i niezłe show, albo jest super show i niezła piosenka, no albo jest jedno i drugie super, natomiast tutaj no nie ma ani fajnego show, ani fajnej piosenki i no, nie jestem po prostu w stanie totalnie tego zrozumieć, dlaczego ta piosenka to jest. Jest naprawdę znacznie więcej innych piosenek, które mogły zostać umieszczone na tej liście, a mimo wszystko ich tu nie ma.
Tak, bo właśnie i tak miałam sporą tą listę moich faworytów. Natomiast no dosłownie według mnie to tylko ta jedna kobieta była <laughs> całym tym show. No i faktycznie, gdyby tak się przyjrzeć lepiej i się przysłuchać tej piosence, to no pewnie ani bym jej nie słuchała jakoś za często, pewnie za rok, dwa już o niej zapomnę, ale jak na ten moment to po prostu jestem pod wrażeniem samej tej babeczki. No i to tylko dlatego, równie dobrze mogłaby być na samym dole tej listy.
Okej, dobra. Co do tej piosenki nie jesteśmy do końca zgodni, ale co do następnej piosenki byliśmy totalnie zgodni, czyli piosenka Finlandii, Windows 95 Man, No Rules. To jest totalnie po prostu No, absolutny banger. Po zeszłym roku, gdzie mieliśmy Kääriję, który niestety jakimś po prostu złym zbiegiem okoliczności nie wygrał przez jurorów, bo z tego co pamiętam w telewołcie miał najwięcej głosów, to w tym roku znowu dostajemy od Finlandii absolutny banger. Przede wszystkim, jeżeli chodzi ze strony performance'u, to jest granie kamerą. W sensie dosłownie tyle wspaniałych smaczków, prac z kamerą, prac, nie wiem, nawet gagi z osobami z produkcji, tylko po to, żeby nie pokazać jego krocza. To jest super. To jest tak zabawne i piosenka też jest takim, no, totalnym bangerem. I tak jak mówiłem, to jest to, czym żyje Eurowizja, czyli fajna piosenka, bardzo chwytliwa i naprawdę super show. Taki, nie wiem, taki bardzo humorystyczny. Mogę to porównać, nie wiem, na przykład z zeszłego roku do występu Let Free z Chorwacji. Mama kupiła traktora. Mama Szczy to chyba się nazywało. To było super. No ale dobra, bo ja tutaj mówię cały czas o tej piosence, może ty dodasz coś od siebie.
No właśnie, nie wiem, co tu mogę więcej dodać. Super jest właśnie to, że już kolejny rok mamy tak świetną propozycję od Finlandii. Super by było, gdyby i w tym roku weszła bardzo wysoko. No właśnie, niestety, no a propos tego zeszłorocznego mishapu, no to wszyscy dobrze wiemy i pewnie podejrzewamy, że to wszystko było dlatego, bo w tym roku mamy rocznicę Abby, tak to można nazwać?
Wydaje mi się, że jeszcze sobie zobaczę, bo gdzieś to mam zapisane. Tak, rzeczywiście, bo w 74 oni wygrali Eurowizję z Waterloo, jak dobrze pamiętam.
Mhm. No, także myślę, że to też było dobrze zaplanowane. Natomiast, no kurczę, oby w tym roku jednak Finlandia dostała to, na co zasłużyła, bo naprawdę cudo, no show niesamowite i no właśnie to, ile pracy włożyli, żeby tylko <laughs> nie pokazać pewnych szczegółów.
Tak, i shorty z nieba są super na finał. Coś niesamowitego. Dobra, co my tam mamy następnego?
Można teraz pomówić o Armenii.
O Armenii, dobra. LADANIVA, Jako. Ja ogólnie powiem tak. Ta piosenka, pierwsze co miałem na myśli, Księżniczka Disneya. Totalnie. Sam teledysk, ale też piosenka, sam przekaz takiej piosenki, że to jest piosenka bardzo folkowa, ale opowiada o takim buncie, takiej, nie wiem, dziewczyny, która nie chce być taka, nie wiem, humble, tak tam jest w piosence, taka, nie wiem, być taka pokorna właśnie, żeby być taka, nie wiem, pod czyimś butem, tylko ona chce się bawić, ale z drugiej strony to dalej ma w sobie ten taki folkowy, po prostu to jest tak przesiąknięte folkiem i ja naprawdę lubię folk w Eurowizji.
Pokorna. Mhm.
Tutaj mamy czysty folk, ale na przykład mieliśmy jeszcze wcześniej takie występy, nie wiem, jak na przykład występ Ukrainy, jeżeli chodzi o Go Ace Szum. Też chyba jeszcze rok wcześniej mieli też swoją piosenkę, oni byli chyba dwa razy z rzędu, ale tutaj właśnie Szum to była naprawdę świetna piosenka, gdzie były właśnie te elementy folkowe i cała piosenka była oparta o ten folk.
Tak, właśnie O, bo teraz tak się skupiliśmy na tej Ukrainie, przypomniałam sobie, jak świetne są te piosenki.
No właśnie, wróćmy może do tej Armenii.
No a propos Armenii, to właśnie ja jeszcze się nie zdążyłam zagłębić tak dobrze w ten tekst, ale no jak tylko zobaczyłam, że jak tylko usłyszałam, że właśnie to jest muzyka folkowa, to po prostu od razu mi się zrobiło ciepło na sercu, bo w ogóle zawsze chciałam, wolałabym, żeby na Eurowizji było więcej tego folku, bo przynajmniej tak bym chciała, żeby jednak Eurowizja pokazywała właśnie muzykę z danego kraju, a nie tylko wszystkie takie same kawałki. Dlatego właśnie super, że Armenia w tym roku na takie coś się zdecydowała. I oby więcej takich piosenek.
Znaczy też z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli tutaj właśnie chodzi o takie reprezentowanie swojego kraju poprzez piosenkę, no to niekoniecznie musi się opierać na tym, że te występy muszą być oparte o takie, nie wiem, w pewien sposób muzyczne stereotypy tego, jak piosenki z danego kraju mogą brzmieć. Na przykład dobrym takim przykładem moim zdaniem jest właśnie Chorwacja. Ja wiele razy byłem w Chorwacji, jak typowy Polak, na wakacjach i porównując piosenki, które, nie wiem, lecą tam w różnych miejscach, nie wiem, w restauracjach i tak dalej, a porównując piosenki, które oni prezentują na Eurowizji, to jest totalnie tak, jakby to wychodziło z dwóch kompletnie innych miejsc. I tak naprawdę moim zdaniem to jest taki miecz obosieczny, bo z jednej strony ci artyści mają taką swobodę, taką wolność tworzenia, że nie muszą się trzymać tego standardu, który mają przybity do swojej narodowości, ale z drugiej strony przez to rzeczywiście ten konkurs jest taki bardzo często jednolity. Te wszystkie piosenki są takie jednolite.
No właśnie, po prostu fajnie by było, gdyby artyści troszkę więcej czerpali z tego swojego kulturowego backgroundu. No ale to tylko nasze malutkie oczekiwania. Tak czy siak, no wiadomo, nie zawsze się to sprawdza. Na przykład Käärijä w zeszłym roku, no wiadomo, z Finlandii to tam był tylko język, a piosenka i tak była świetna, więc
No, była mega chwytliwa i też jeszcze wracając do Käärijä, chyba moim zdaniem jego najfajniejszym performancem to było to, jak miał występ z orkiestrą. Nie wiem, czy widziałaś.
to nie słyszałam.
Jest naprawdę super. Wstęp jest po prostu jak z jakiegoś filmu takiego, nie wiem, szpiegowskiego nawet. Takie naprawdę to jest super i jedyne, czego żałuję, to to, że chyba nie zostało to wypuszczone tak oficjalnie, nie wiem, na przykład jako singiel, tylko to jest po prostu materiał jakby z występu na żywo. I trochę mnie to boli, ale jeżeli to kiedyś wyjdzie, to totalnie będzie to u mnie leciało na słuchawkach na okrągło.
A u mnie na słuchawkach na okrągło będzie leciał Olly Alexander, ponieważ Years and Years jest tak zajebistym zespołem, że aż świetnie słyszeć o tym, że występuje solo na tegorocznej Eurowizji.
Ja szczerze powiedziawszy, totalnie nie wiem, kto to jest. Może jestem jakimś ignorantem, albo pewnie to nie są po prostu moje klimaty, ale totalnie nie wiem, kim on jest.
No w sumie pewnie to dlatego, że Years and Years już troszkę przeszło przez swoją popularność. Teraz już w sumie nie słyszałam za dużo ich kawałków. Natomiast on jest właśnie wokalistą tego zespołu i w ogóle bym się nie spodziewała, że jako solista, jeszcze bez całej reszty zespołu, będzie występował na Eurowizji. Natomiast w sumie no nie jestem zawiedziona. Piosenka jest bardzo w jego klimacie, to znaczy <laughs> bardzo homoseksualna, ale oczywiście kochamy to, We Stan, King i no jestem zadowolona z jego występu.
W sensie, ja szczerze powiedziawszy, mam w notatkach napisane, że nie jestem w stanie nic powiedzieć o piosence. Ja szczerze powiedziawszy nawet niespecjalnie pamiętam, jak ta piosenka brzmiała, ale pamiętam tylko to, że performance był strasznie ciepły, był po prostu tak przesiąknięty testosteronem, że to jest po prostu marzenie każdego męskiego mężczyzny. I z drugiej strony, jeżeli chodzi jeszcze o performance, to muszę pochwalić. To jest to, o czym mówiłem, czyli tu mamy piosenkę taką, no w mojej opinii przynajmniej średnią, ale show jest fajne, bo ciężko jest tak naprawdę określić przez pracę kamery i przez choreografię trochę taki vibe, gdzie jest podłoga tam podczas tego wystąpienia. I to jest naprawdę fajnie zrealizowane. Trochę mi to przypomina teledysk do Virtual Insanity, gdzie tam to było zrealizowane też taką fajną metodą, że tam po prostu niby ruszały się meble, a tak naprawdę to ściany się przemieszczały. To było zrealizowane naprawdę fajnie i właśnie dawało taki vibe tego Virtual Insanity. To było super. I też w sumie Insanity, a Dizzy też takie w sumie podobne klimaty.
No właśnie, świetnie to wszystko zostało wyreżyserowane. No i też myślę, że Oli też ma w zanadrzu to, że duże doświadczenie z występami. Myślę, że raczej nie zżera go trema ani nic takiego. Od lat robi koncerty na całym świecie, więc to jest też dla niego duża zaleta.
Dobra, czyli wychodzi po prostu na to, że ja prawdopodobnie jestem ignorantem. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o kwestię piosenek, gdzie nie jestem ignorantem, to na przykład mogę powiedzieć, że Estonia, czyli ja muszę to aż przeczytać, bo tu chyba padł totalnie rekord, jeżeli chodzi o długość nazwy. Nendest narkootikumidest ei tea mikul midagi. Coś prawdopodobnie o narkotykach, okej. I to jest piosenka zespołu łączona w sumie, bo to jest dwa zespoły wykonują, czyli 5miinust i Puuluup. To jest jeden zespół robi piosenkę hip-hopową, drugi folkową i to jest właśnie to, co uwielbiam w Eurowizji, czyli mieszanie folku i mieszanie właśnie jakiegoś innego gatunku. Tutaj ja liczę, że będzie mało efektów, ale będzie super show. Choreografia do tego kawałka jest świetna.
Jeden z tutaj z grupy Puuluup, właśnie z duetu tak naprawdę. Wygląda trochę jak Michael z Vsauce, tak swoją drogą, ale ta piosenka jest tak catchy. Ja od kiedy było wiadomo, że oni będą reprezentowali Estonię, to dla mnie to byli naprawdę, no to leciał u mnie cały czas. To leci do dzisiaj, chyba od 2 miesięcy ja tą piosenkę mam u siebie na słuchawkach praktycznie minimum raz w tygodniu. Jakie ty masz odczucia co do tej piosenki?
Czyli ta piosenka leci u ciebie w słuchawkach na okrągło.
No tak.
Natomiast no, piosenka sama w sobie bardzo fajna. Nie wiem, czy aż tak mi się też spodobała, natomiast no, wyobrażam sobie, jak ktoś będzie chciał powiedzieć, jaka jest jego ulubiona piosenka i będzie musiał to wszystko wymówić i jeszcze spamiętać.
Mi to średnio wyszło, szczerze powiedziawszy.
No, także powodzenia.
Strasznie wyszło tak nietypowo, ale trudno.
Natomiast no właśnie, kolejny banger na tegorocznej Eurowizji. I bardzo dobrze, bo mam wrażenie, że już od kilku lat nie mieliśmy aż tylu fajnych kawałków.
Nie, no mi się wydaje, że jeszcze jeżeli chodzi, póki co moją ulubioną Eurowizją była ta sprzed 3 lat, w 2021, czyli właśnie było Go A, była Efendi z Azerbejdżanu, przepraszam. To była ta piosenka Mata Hari, było, wspominam już o Ukrainie, prawdopodobnie, bo oczywiście Maneskin w tym roku, który wygrał. Ja właśnie miałem taką nadzieję, że albo wygra Maneskin, albo wygra Go A. I tak naprawdę ja byłem taki ukontentowany tą Eurowizją. Też było dużo takich piosenek, też które były super, ale były po prostu takie do zapomnienia. Ale też naprawdę to było na wysokim takim, nie wiem, no ja byłem bardzo zadowolony tą Eurowizją. Późniejsze były już trochę, no mniej nimi byłem już zainteresowany. Ta w 2022 no totalnie mnie jakby nie interesowała, ta z zeszłego roku już trochę bardziej. No ale dobrze, mówimy o tegorocznej Eurowizji, powiedz o jakim kawałku teraz będziemy gadali.
Zależy, co nam tu jeszcze zostało fajnego do obgadania.
Możemy na przykład porozmawiać o też twoim kandydacie, czyli o Sylwesterze Belcie z kawałkiem Luktelk.
A który był to kraj?
To była Litwa.
Litwa. Muszę pomyśleć, co mi się tam takiego podobało.
No, to samo dodałeś tę piosenkę, więc liczę, że coś więcej o niej powiesz.
Tak, myślę, że. Bo ja też robiąc tą listę właśnie tegorocznych faworytów, najbardziej zwracam uwagę na właśnie ten background muzyczny, na te bity, więc to musiała być chyba taka fajniejsza, bardziej oryginalna piosenka. Może trochę bardziej energiczna, ale przyznam szczerze, że już nie do końca pamiętam ten występ.
No właśnie niespecjalnie ona była energiczna. Ona miała fajny beat i bardzo fajnie była praca kamery zrobiona.
Mhm.
No właśnie, nie bardzo jeszcze zwracałam aż tyle uwagi na te występy same w sobie. Bardziej przysłuchiwałam się muzyce, poza tym jednym występie z Hiszpanii, bo to faktycznie.
Tak naprawdę, czyli widziałeś show, tak naprawdę, bo tak mogę to powiedzieć, jakby show, które miało najmniej tego show w sobie. To jest dla mnie trochę takie nawet, bym powiedział, kuriozalne, szczerze powiedziawszy.
Tak. Tak, no właśnie to jest śmieszne. No ale no jakoś no przykuła moją uwagę. Natomiast cała reszta, no to znaczy, no powiem też tak, jakoś w tym roku chyba też nie było nikogo za bardzo, kto aż tak przyciągnął moją uwagę, że stwierdziłabym, że tak, to jest to, że to musi wygrać. Na razie chyba wszystkich stawiam na podobnym poziomie.
Okej. Zostało nam jeszcze, jak patrzę, 4 kawałki. Weźmy coś, co ja zaproponowałem. Moim zdaniem najbardziej europejska piosenka, jaka chyba była kiedykolwiek na konkursie Eurowizji, czyli Joost Klein z kawałkiem Europapa. Po pierwsze, Poland Mentioned. Totalnie jakby
We Stan.
jazda autobusem do Polski, czyli jesteśmy wspomnieni przynajmniej. Ale oprócz tego ta piosenka jest tak totalnie proeuropejska i też tak naprawdę ona ma w sobie takie drugie dno i ono jest takie w pewien sposób super, że to jest też taka piosenka, która oddaje hołd jego tacie, który zmarł i który tak naprawdę opowiedział mu o tym swoim marzeniu, o tej takiej otwartej Europie, o tym świecie bez granic. To jest takie naprawdę super. Też piosenka jest totalnie chwytliwa. To nie może mi wyjść z głowy. I jego uśmiech to jest po prostu coś niesamowitego i mi się wydaje, że jeżeli miałby ktoś wygrać, to by był jeden z tych zespołów, które no nie z sercem nawet, ale rozumem bym stawił w tej top 3, które mają największe szanse na zwycięstwo. Jakie ty masz jakby odczucia co do tej piosenki, bo tak naprawdę ja bardziej się skupiłem w tej piosence na tym, że na tym przesłaniu. Ono było super, że takie uhonorowanie swojego taty w tym. To było naprawdę, to jest coś super moim zdaniem.
No właśnie, fajne jest to, że już teraz nie wszyscy kandydaci skupiają się tylko na tych popowych, powiedzmy, kawałeczkach, byleby tylko trochę zaistnieć, ale właśnie, że też wplatają tam znaczenie, fajne teksty. Trochę też żałuję, że nie mamy na przykład, no wiadomo, to jest konkurs na żywo, więc ciężko byłoby to zrobić, ale fajnie by było, gdyby były jakieś też może napisy, żeby każdy mógł rozumieć, bo nie w każdej piosence można usłyszeć przekaz przez barierę językową. No ale wracając, właśnie jak najbardziej ta piosenka ma szansę na wygraną albo bycie w topowej trójce. Myślę, że jak najbardziej zasługuje. Chyba raczej nie widzę tam na podium nikogo innego.
Moim zdaniem jest jeszcze przynajmniej jeden kandydat, który się do tego nadaje. Ja tylko powiem tak, że jakbym miał wybierać, to Oda do radości idzie do kosza i to jest nowy hymn Unii Europejskiej, bo to jest totalny banger. Ale wracając do kawałków, które mają dużą szansę na wygraną w tym roku, to jest Chorwacja. To jest kawałek, który właśnie obok Justa ma bardzo duże szanse na wygraną, bo widziałem też, jeżeli chodzi o feedback fanów, to ta piosenka była już ulubieńcem od momentów kwalifikacji w Chorwacji.
No Chorwacja nie zawodzi. <laughs> Ani w zeszłym roku, ani w tym roku i oby tylko tak dalej. No dzięki tym właśnie dwóm konkursom to Chorwacja jakoś tak mi wskoczyła na topówkę w ogóle krajów <laughs> w Europie.
Tak, tam nawet nie ma jakichś, nie wiem, specjalnie dużo takich, nie wiem, efektów, tylko po prostu tam jest coś jak z Maneskinem, że tam jest naprawdę bardzo dobra piosenka, ale też jest po prostu taki, nie wiem, tak z pompą to zrobione, czuć tam po prostu taki ogień, bym powiedział.
Tak. Jak najbardziej. Serio super.
Dobra, to teraz może wróćmy do tych kawałków <laughs> w pewnym sensie gorszych, ale no moim zdaniem dalej mających coś takiego swojego, co jest fajne. Może opowiedzmy coś o Irlandii.
Tak, taka właśnie doza oryginalności. No, Irlandia, duże zaskoczenie. Jak zresztą sam zauważyłeś w swoich notatkach, niesamowite, że tak katolicki <laughs> kraj mógłby dać na Eurowizję tak, powiedzmy, niestereotypową <laughs> dziewczynę i mocne brzmienia i właśnie taki alternatywny wygląd, występ i tak dalej. Duże zaskoczenie, ale przyjemne zaskoczenie. Naprawdę super. Zresztą to są bardzo moje klimaty, mój styl, więc jak najbardziej przykuła moją uwagę. No i czekam też właśnie na jej występ, bo ona weszła do finału, prawda?
Tak, tak weszła.
Czekam właśnie na jej występ w finale. Jej też bardzo kibicuję.
Tak, ja Totalnie nie zapomnę chyba najbardziej lubianego komentarza spod tej piosenki. Mój psycholog mi nie uwierzy.
<laughs>
To totalnie podsumowywało ten występ. To jest w pewnym sensie ten utwór to jest taka sinusoida, że jest taki, nie wiem, jest taki chaos połączony tak sinusoidalnie właśnie z tym spokojem. Na koniec jest taki, nie wiem, taki wręcz sztampowy, wręcz mrok i na koniec znowu jest taki po prostu wylanie się tego chaosu. Nie wiem, trochę nie do końca są to moje klimaty, ale widzę, dlaczego niektórym osobom ta piosenka naprawdę bardzo się podoba.
Tak, a w ogóle jak już słuchałam i patrzyłam na ten występ, to tak jakoś mi się przypomniał mi się ten smutny fakt, jak rok temu Jan nie dostał się na naszą Eurowizję. Nie wiem czemu, ale skojarzyła mi się ta dziewczyna z naszym Janem.
Nie wiem skąd mogłoby być to połączenie, ale skoro już jesteśmy przy Janie, to rzeczywiście wydaje mi się, że mógłby być to taki, nie wiem, nasz nowy Michał Szpak, jeżeli chodzi o Eurowizję.
Mhm.
Tak przynajmniej moim zdaniem, chociaż nie wiem, jakby to wyglądało ze strony performance'u na żywo, bo na przykład, jeszcze wracając na chwilę do Estonii, ja bardzo liczyłem na to, że Estonia będzie w tej takiej ścisłej topce, ale co mnie też utwierdziło potem, jak widziałem występ z finałów, jeżeli chodzi o kwalifikacje do Eurowizji te fińskie, to oni na żywo też wypadali dobrze, ale jak widziałem materiały z prób, to już nie brzmiało to tak fajnie. I trochę mnie to martwi, ale liczę, że chłopaki naprawdę dadzą totalny ogień w...
Mhm.
Kiedy to jest? Wydaje mi się, że drugi półfinał jest w czwartek, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywamy.
Tak.
I naprawdę liczę, że chłopaki dadzą totalny ogień. Dobra, na koniec mamy piosenkę od Czechów, Aiko Pedestal. Ja wziąłem ją z tego powodu. Tak naprawdę piosenka jest, nie wiem, w pewnym sensie dla mnie taka bardzo typowa, ale ja ją wziąłem z takich, nie wiem, nawet trochę osobistych pobudek, że ona tak naprawdę opowiada o tym, żeby w pewnym sensie być egoistycznym w stosunku do samego siebie, czyli to siebie stawiać na pierwszym miejscu, żebyśmy my byli dla siebie sami tacy, nie wiem, najważniejsi. I też ta piosenka daje taki przekaz, żeby bardziej kochać samego siebie.
Mhm.
Nie wiem jak ty tak, bo wiem, że nie wiem, jak dobrze pamiętam, to ty nie bardzo skupiałeś się na tekście, bardziej skupiałeś się na samym wykonie.
Tak.
Co ty na przykład możesz powiedzieć o tej piosence, bo niestety ze względu na to, że ona jest z drugiego półfinału, to nie mogłem zobaczyć, jaki będzie wyglądał ten performance, dlatego chętnie usłyszę też jakby twoją opinię, jeżeli chodzi z takiej perspektywy czysto takiej, nie wiem, opinii na temat odsłuchania tego.
No właśnie, kiedy odsłuchiwałam te wszystkie kawałki, to jakoś piosenka z Czech jakoś mi się tam nie zagłębiła w pamięci, ale no właśnie to jest też to, że ja patrzyłam na wszystkie te występy tak bardzo powierzchownie. No a właśnie ty jednak bardziej się zagłębiłeś w przesłania, w teksty, co w ogóle wychodzi bardzo na plus. Dlatego no ja jestem troszkę mniej doinformowana. No, ale biorąc pod uwagę, że nie zapadło mi to jakoś w pamięć, ani nie byli oni w mojej topce, to jakoś chyba nie podpadł mi ten kawałek, jeśli chodzi o muzykę. Natomiast jeśli chodzi o tekst, no jestem bardzo ciekawa właśnie na finałach. Jeśli będą w finale, no to na pewno będę się bardziej zagłębiać, skupiać i na pewno będę też zwracać na nich uwagę, bo teraz mnie zaciekawiłeś.
Tak, w sensie ja jak wcześniej bardziej skupiałem się na tym, jak odbieram dane kawałki, nie patrząc na tekst, to tutaj przygotowywując się do tego materiału też bardzo chciałem się skupić na tym, żebym po prostu nie wybierał też kawałków, które jakby dla mnie brzmiały najbardziej, bo było kilka takich kawałków, które mi się podobały, a nie wziąłem ich, bo jednak inne kawałki były z takim fajniejszym przesłaniem albo miały fajniejszy performance i wydaje mi się, że nawet jeżeli piosenka jest średnia, tak jak w tym przypadku, to przesłanie może naprawdę wywindować tą piosenkę znacznie wyżej. Nie tylko jakby nie w moich uszach, ale bardziej, nie wiem, jakby to powiedzieć, w moim sercu.
Jak najbardziej. Myślę, że też właśnie od tego jest Eurowizja między innymi. Nie jest to tylko, przynajmniej mamy taką nadzieję, że nie jest to tylko konkurs najlepszej popowej pioseneczki, tylko też właśnie dużo przesłań. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, na jakim miejscu zostaną Czechy.
Okej, dobra, na koniec chcę ci zadać tylko jeszcze pytanie. Jakbyś miała wybrać jednego wykonawcę albo jeden zespół z Polski, który byś chciała, żeby wystąpił i reprezentował nasz kraj na Eurowizji, to jaki byłby to artysta i dlaczego?
Ojej, wiesz co, nie wiem czemu, ale pierwsze, co przyszło mi na myśl, to <laughs> tak totalnie znikąd Lady Pank albo Maryla Rodowicz, bo wydaje mi się, że to są nasze takie skarby narodowe, a oni już są tak starzy i już tyle mają doświadczenia, że myślę, że po prostu przede wszystkim dobrze by się bawili Daliby jakiś tam super występ, może nie poszliby za daleko. Nawet nie wiadomo, czy dostaliby się do finału, ale ja bym się bardzo z tego cieszyła, że w ogóle wystąpili. Jakoś tak mam wrażenie, że takie klasyki to byłby naprawdę taki super wybór i super by się to oglądało.
Ja szczerze powiedziawszy, chciałbym zobaczyć, jak wypadaliby, nie wiem, na przykład jak wypadliby bracia Figo Fagot. Totalnie moim zdaniem, jeżeli chodzi o totalny taki kicz i taki, nie wiem, żeby posłać coś takiego, nie wiem, bardziej dla show, a nie dla muzyki, chociaż nie chcę nic ujmować braciom Figo Fagot, bo ich piosenki są średnie, to no moim zdaniem naprawdę w pewien sposób skradliby show, a jak nie show, to przynajmniej serca wielu polskich fanów.
O! Na pewno, na 100% i staliby się na pewno hitem internetu przez <laughs> najbliższe kilka miesięcy. Dobrnęliśmy właśnie do końca naszego cudownego podcastu o tegorocznej Eurowizji. Zapraszamy Was do oglądania finału już w tę sobotę 11 maja. A na koniec jeszcze informacja od sponsorów.
Bardziej od partnerów, ale jeżeli nie chcecie oglądać finału Eurowizji sami, to możecie wpaść w sobotę do Mrowiska o godzinie 21. Serdecznie zapraszamy, temat imprezy to kicz, ale gadałem z prezydentem ARZ, powiedział, że jak się nie ubierzecie, to nikt was nie pobije. Także jeżeli jaracie się Eurowizją i chcecie ją przeżyć w większej ekipie, to serdecznie zapraszam was do Mrowiska. Wpadajcie, będzie super impreza.
I jedynie my Was pobijemy za brak stroju.